A to. No.
Siema, siema. Ogólnie to yy, nie było w ogóle mnie słychać, bo w dwójkę jesteśmy, a mamy tylko jedne słuchawki z mikrofonem. I no czasami trudno się porozumieć przez to. Ogólnie to se gramy, próbujemy zdobyć wszystko. I no, no i tak idzie. A masz. Okej, dobra. Lecisz! Bum! I bam! Ciekawe, gdzie może być królowa. Ciekawe, gdzie ona może być. O nie! Masz! O nie! Kiedy live z Fortnite? Jak będę mógł zagrać, bo nie mogę. Jak najszybciej będzie, ale nie wiem, czy dzisiaj już. I nie znaleźliśmy i tak króla. Gdzie on może być? Nie ma. Dobra, kiedyś go zdobędziemy.
Nie! O nie! Tylko nie to. Dobra, wiem co, moż- w co można... Czemu? Wiem, w co można zagrać. Chodź za mną. O nie, nie w to, co trzeba wbiegłem. Wracamy się. Dlaczego napisałeś po ukraińsku? Co jest? Nie! To ja czerwoną wybieram. O nie! Jest! Emocje! Nie! Piszcie w komentarzach. Siemka, bardzo miły gościu. Nie! Dobrze! Nie! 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 O! Nie w tą stronę! Nie! Nie, tylko nie to. Tak, tak, tak! Nie! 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 Dobrze, dobrze. Nie! O, tak! Tak! Dobrze. E, nigdy nie grałem, ale całkiem spoko gierka jest. <laughs> Nie? Nie, tylko nie to. Nie! Dobra, ona mnie za chwilę tak mocno porobi. Znowu po jakiemuś chińskiemu pisze. Dobra, już mnie porabiasz, ja już nie dam, ja już przegrałem dawno. O!
Ja jestem dobra w to.
E, zagramy ponownie. Zagramy ponownie. Nie! Co jest? To jest jakiś żart. Jak to się dzieje?
<laughs> Nie no, oficjalnie czat, ona mnie porabia totalnie. <laughs> Ona mnie totalnie porabia. Dopiero pół minuty. Nie! No! <laughs> Czy Rayman jest płatny? Tak, niestety jest płatny. Nie! Nie! Nie, no ona mnie porabia totalnie. Samobój! Minuta jest, ona ma już osiem goli. Jak to jest możliwe? No, szkoda. O co ci znowu chodzi? Czemu piszesz po japońsku? Nie, nie, nie! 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 Totalnie mnie porabia już.
Ale jestem dobra.
Teraz gówna.
Czy wrzucisz na kanał?
E, tak, wleci. <laughs> Na pewno. Tylko jeszcze muszę się zastanowić, z czego.
Ła, ła, ła.
Dobra, teraz daję...
Nie, nie, nie.
Teraz daję... Dobra, jednak nie chcę. <laughs>
Jak nie trafię, to trafię.
Dobra, to zdrapuj.
A,
Jednak nie można. Ile ta gra kosztuje? Nie mam pojęcia.
nie pamiętam.
O nie! E, słuchajcie, na chwilę musimy wyjść z gry, bo mamy lekki problem. Nie możemy zdrapać.
Ej, dlaczego?
E, dobra, to ja e, muszę na chwilę chyba e, wyłączyć. Czekajcie.
Czemu nie chce się zdrapać?